Felek Papugoryba. Mamo, czy mogę zostać dziś w domu? Z nadzieją w głosie pomrukiwał Felek. Syneczku, przecież dziś pierwszy dzień szkoły. Koledzy pewnie nie mogą się ciebie już doczekać. Powiedziała uśmiechnięta mama, nakładając ostatnią łyżeczkę kaszkoplanktonu na talerz Felka. Właśnie, że nie, pomyślał Felek. Ale tego już nie powiedziałem mamie. Nie chciałem jej martwić. Zjadłem całe śniadanie i odpłynąłem w stronę łazienki. Mało zadowolony spojrzałem w lustro. Znowu będą mieć ze mnie ubaw. Papugoryba, papugoryba. Słyszę prawie na każdej przerwie w szkole. Jesteś dziwolągiem i wyglądasz jak tęcza, a nie jak zwierzątko. A powiedz w końcu, jesteś rybą czy ptakiem? Najczęściej to dorodny tuńczyk Zdzich ma ze mnie ubaw. Jest doskonałym pływakiem i wszyscy go uwielbiają. Wygrał mnóstwo zawodów sportowych, to mistrz. A ja... ja nie dorastam mu nawet do czubka płetwy. Jedyne, za co mnie lubią w klasie, to to, że pomagam wszystkim w pracach domowych. Przysyłają mi wiadomości planktonetem do rozwiązania. Czasami z zadania z planktoprzyrody, z planktohistorii albo z planktomuzyki. Z zamyślenia wyrwał mnie głos zdenerwowanej mamy. Felek, zaraz spóźnisz się na oceanobus. Szybciutko, szybciutko. Dobrze, mamo, już wychodzę, powiedziałem. Tak bardzo chciałbym zostać w domu, położyć się w łóżku, przykryć wilgotnym, miękkim koralowcem i zasnąć. Niestety czas wychodzić i zmierzyć się z rzeczywistością. Spotkać ze Zdzichem. Droga do szkoły wyglądała jak zawsze. Przez wakacje nic się nie zmieniło. Te same kolory za szybą, ten sam kierowca i rówieśnicy. Może są odrobinę silniejsi, niektórzy więksi. Dziewczyny jakby troszkę bardziej interesujące. Nie wiem, może mi się tylko wydaje. Siedzę na pierwszym fotelu, tył oceanobusu jak zawsze zajmuje Zdzich ze swoimi makrelowatymi kumplami. Już od rana mają ubaw z jakiegoś biednego małego okonia. Słyszę ten sam nudny tekst. Jesteś koniem czy rybą? Jakim się to nie nudzi.
Siedzę cicho i nieruchomo. Może Zdzich mnie nie zauważy. Sielanka nie trwa jednak długo, bo nagle zza pleców dobiega mnie głos, ten przeraźliwy głos. Feluś tęczówka! Jak wspaniale cię, papuszko, znowu zobaczyć! Bardzo się za tobą stęskniłem. W takich momentach zastanawiam się, kto wymyślił mój nieszczęsny gatunek ryb. Papugo ryba dwubarwna. Nie wiem kto, ale na pewno mnie nie lubił i chciał mi to pokazać. Następny przystanek jest przedostatni. Wsiada na nim mój jedyny prawdziwy kumpel, Stefan Szkaradnica. Nie należy do najpiękniejszych, ale znamy się od ikry. Jest długi i mięsożerny. Nawet Zdzich się go boi. Stefek wsiada, a Zdzich znika w ciągu sekundy. Mój kumpel działa cuda, nic nie robiąc. Wystarczy, że jest. Teraz zajmuje miejsce obok mnie. Hej, Felek, dawno cię nie widziałem. Gdzie pływałeś w te planktowakacje? Urosłeś, nabrałeś kolorów i widzę, że mniej spłaszczony jesteś, Felek. Ty pakujesz na planktosiłowni? <laughs> Przyznaj się. Stefek jest mistrzem w dostrzeganiu czegoś, czego tak naprawdę nie ma. Jest urodzonym planktooptymistą i podnosi moją samoocenę jak nikt inny. Bardzo mi go brakowało. Szkaradniczko ty moja, zawołałem. Cieszę się, że wreszcie cię widzę. Uśmiechnąłem się, zastanawiając nad tym, że już za chwilę wysiadamy. Wpłyniemy jak co roku, pierwszego dnia po wakacjach, do sal. Siądziemy, kumple z Zdzicha będą się wygłupiać, Stefan zaśnie, a ja jedyny w klasie będę musiał uważać. A może będę chciał słuchać nauczyciela, kto wie, co i kiedy mi się przyda. Nagle z zamyślenia wyrwało mnie mocne uderzenie. W oceanobusie rozległ się głośny krzyk. Dziewczęta zaczęły piszczeć, a chłopcy podpływać do okien. Uderzyliśmy w coś, w coś ogromnego, a potem zaczęliśmy się turlać w dół. Zgasły wszystkie światła, a my kręciliśmy się i kręciliśmy. To ciągnęło się w nieskończoność. Przypomniał mi się program Bezpieczny Ocean. Zapnij pas bezpieczeństwa, gdzie prowadzący Fibisz napominał: w razie wypadku zachowaj spokój, zadbaj najpierw o swoje bezpieczeństwo, żeby potem pomóc poszkodowanym. Skaleczony bądź niesprawny nie będziesz efektywny.
Zabezpieczyłem więc głowę i zwinąłem się w kłębek. Spojrzałem tylko na Stefana, czy wszystko u niego w porządku, ale on skamieniał ze strachu, jak na szkaradnicę przystało. Zamknąłem oczy i czekałem, aż się zatrzymamy. Stoimy. Nic nie słychać. Nic nie widać. Pomyślałem, że tylko ja ocalałem. Mając najgorsze myśli w głowie, opłynąłem cały oceanobus. Na szczęście nikt nie zginął, ale wszyscy byli nieprzytomni. Nie było czasu do stracenia. Myśl, Felek, myśl. Zdzich! O! Zdzich się rusza! Wstawaj! Krzyknąłem. Wstawaj! Trzeba ratować naszych przyjaciół! Ale, ale, ale ja się boję. Co mam robić? Nic tu nie widzę. Jest ciemno, zimno i gdzie my w ogóle jesteśmy? Co się stało? Zdzich rozglądał się bezradnie dookoła. Nie czas na pogawędki! Jesteś szybki, więc płyń do góry po pomoc. Wezwij dorosłych. Zanim spadliśmy, byliśmy blisko szkoły. I, i ja, ja, ja... Jąkał się Zdzich. Ja, ja, ja mam sam płynąć do góry. Przecież nie wiem, co, co tam jest. Jeśli są potwory albo inne strachy, ja, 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 ja nie dam rady. Bohaterski Zdzich schował się za ostatnim siedzeniem i tak mi pomógł w tej całej sytuacji. Może to i lepiej, pomyślałem, niż gdyby miał tu marudzić i przeszkadzać. Dobrze, Zdzichu, zostań tam i obserwuj, czy ktoś z rannych odzyskuje przytomność. Myśl, Felek, myśl. Co zrobiłby w takiej sytuacji Fibisz? Co mówi na takie tematy literatura naukowa? A co zrobiłaby mama? Najpierw przyszło mi do mojej płaskiej, kolorowej głowy, żeby zorientować się, co się w ogóle stało. Wypłynąłem na zewnątrz oceanobusu. Byliśmy w jakiejś śmierdzącej, długiej, ciągnącej się ku górze rurze. Wokoło roztaczał się potwornie nieprzyjemny zapach. Nawet zupa imieninowa cioci Kłuci pachnie ładniej, choć do tej pory myślałem, że nie ma nic gorszego. Widzę, myślę, rura, ciemność. Zauważyłem mały otwór. Wypłynąłem.
Moje łuski stanęły dęba. Na wszystkie w świecie koralowce i plankton wszystkich oceanów. Co to takiego? Kosmiczna ilość śmieci. Z każdej strony plastik, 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 plastik. Przed oczyma miałem słowa jednego z naukowych czasopism. Światowe oceany zaczynają przypominać śmietniki. Nie tylko woda jest w nich brudna, a na dnie leżą setki wraków. Coraz większym problemem są śmieci z plastiku. W oceanach pływa już dwieście sześćdziesiąt dziewięć tysięcy ton plastiku. Ogromnie niebezpieczne dla zwierząt są też butelki plastikowe czy kawałki toreb zazwyczaj niewidoczne w wodzie. Zwłaszcza ssaki morskie zaplątują się w nie i duszą albo połykają i nie mogąc strawić zaczynają chorować. Z powodu zjedzenia lub zaplątania się w plastikowe śmieci rocznie traci życie nawet milion morskich stworzeń, szacują biolodzy. Wszystko jasne. Tylko jak my się stąd wydostaniemy? Zadumany usłyszałem rozpaczliwe wołanie Stefka. Felek! Felek! Przypłyń tu szybko! Głos przyjaciela sprowadził mnie do pionu. Nie ma co dumać, trzeba brać się do pracy i ratować kolegów. Stefan, jak się czujesz? Czy możesz mi pomóc? Tak, myślę, że dam radę. Tylko powiedz mi, co mam robić. Bardzo się boję. Gdzie jesteśmy? Co zresztą? Jesteśmy na dnie oceanu. Otacza nas plastikowy śmietnik i musimy się stąd wydostać, póki jeszcze mamy jak. Śmieci jest za dużo. Możliwe, że zaraz nas przysypią. Wtedy nie będzie już drogi ucieczki. Jak to śmieci? Jak to plastik? Skąd on się tu wziął? Przecież nasz dom nie jest wysypiskiem. Chyba jednak jest, Stefan. Jeśli mi nie wierzysz, wypłyń na zewnątrz. Gdzie nie spojrzysz, zobaczysz górę śmieci. Jak się domyślasz, sprawcami tego zła są ludzie. Tym samym są winni naszego dzisiejszego wypadku. To smutne, ale taka jest prawda, przyjacielu.
Wierzę ci, Felek. Nie będę nawet na to patrzył. Wystarczająco się boję. Powiedz, czy tylko my przeżyliśmy? Stefan, wszyscy przeżyli. Są tylko nieprzytomni. Wielu uderzyło się w głowę, złamało płetwy albo się boi. Prawda, Zdzichu? Krzyknąłem. Ja! Ja się nie boję, ja, ja, ja pilnuję, żeby nikomu nic się nie stało. Na miejscu! Dobiegł głos Zdzicha z tyłu. Za fotelem tego pilnujesz? Z ironią zapytał Stefan. Szkoda było czasu na takie pogawędki. Dosyć już tego, chłopaki, powiedziałem. Zrobimy tak. Ja, ponieważ jestem bardzo wąski, przecisnę się przez tę górę śmieci. Moje jasne kolory pozwolą mi oświetlić ciemną drogę, a dzięki mocnym łuskom uda mi się wydostać bez skaleczeń. Masz tyle umiejętności? Spytał zdziwiony Zdzich. Przecież, no przecież ja myślałem, że ty potrafisz tylko śmiesznie wyglądać. A oprócz tego, że jesteś dzielny i wiesz, jak się zachować, to jeszcze twoje ciało ma tak wiele funkcji. Jesteś superbohaterem. Nie czas na takie wyznania, Zdzichu. Musimy się ratować, powiedziałem. W głębi serca pomyślałem jednak, że nigdy w swoim życiu nie czułem się tak fantastycznie, mimo że byliśmy w tragicznej sytuacji. Zostańcie tutaj i czekajcie na mój powrót. Stefan, zaopiekuj się wszystkimi. Droga w górę nie miała końca. Płynąłem i płynąłem. Udało się jednak dotrzeć do końca rury. Z oddali słyszałem dźwięk. Mój gatunek ma dobry słuch. Musimy przecież uciekać przed większymi drapieżnikami. Najpierw dźwięk, a potem światło. Od strony szkoły zbliżało się planktopogotowie. Za długo nas nie było. Pewnie zaczęli się już niepokoić. Tutaj, tutaj jesteśmy! Krzyczałem. Światło zaczęło odbijać się od moich kolorowych łusek i dzięki temu planktopogotowie dostrzegło mnie z daleka. Przypłynęli. Pokazałem planktoratownikom, gdzie znajduje się oceanobus. Sam zostałem nad rurą. Dorośli nie pozwolili mi tam ponownie wpłynąć.
Wszystkich moich poszkodowanych kolegów bezpiecznie przetransportowano do planktoszpitala. Byłem z siebie bardzo dumny. Pani dyrektor po całej tej sytuacji zorganizowała uroczysty apel na moją cześć. Dostałem medal za odwagę i zdrowy rozsądek. Mama <laughs> płakała ze szczęścia i wzruszenia. Zdzichu przyznał przed resztą klasy, że okazałem się być nie Felkiem Papugorybą, ale bohaterem całego oceanu. <laughs> Może dlatego, że ani ja, ani Stefan nikomu nie zdradziliśmy, gdzie przebywał przez całą akcję ratunkową. Wszyscy mi dziękowali i chwalili za taką postawę. Ja niestety głowę miałam zaprzątniętą inną sprawą. Co się stanie z tym wysypiskiem? Czy moja historia pomoże ludziom?